Dla jednych końcówka roku to okres zakupowego szaleństwa, dla innych nowe wyzwania zawodowe. W tej drugiej grupie znaleźli się ostatnio administratorzy z osiedla Sobieskiego.
W związku z okresem przedświątecznym otrzymaliśmy wiele zgłoszeń o zatkanej kanalizacji. Wszystkie te awarie związane były niestety z wrzucaniem do kanalizacji, do muszli klozetowych, różnego rodzaju odpadów typu ręczniki, ścierki, kurczaki, kawałki mięsa, jakieś większe odpady, które w ogóle nie powinny się tam znaleźć.
Efekt łatwo przewidzieć. Czasem dochodzi nawet do zapchania całego pionu kanalizacyjnego. A podczas świąt taka awaria byłaby wyjątkowo uciążliwa.
W związku z tym mamy taką prośbę, szczególnie w tym okresie przedświątecznym, kiedy wiadomo, że każdy coś gotuje, przygotowuje w domu, nie wrzucajmy takich rzeczy do kanalizacji, bo może dojść do zalania chociażby jakichś lokali na niższych kondygnacjach albo zalania piwnicy.
Okres przedświąteczny to także czas domowych porządków. Ich konsekwencje widać między innymi w osiedlowych altankach śmietnikowych. W zasadzie nie powinien to być kłopot, bo są nowe, pojemne i wręcz zachęcają do pozbycia się domowych odpadów.
Problem polega na tym, że w altankach, gdzie jest kilka otworów wrzutowych, po jednej i po drugiej stronie altanki, najczęściej zapełnione są pojemniki tylko z jednej strony, do tego stopnia, że śmieci wysypują się aż na schodki altanki, co może stanowić zagrożenie, bo na przykład jakaś skórka śliska czy innego typu odpady mogą spowodować potknięcie czyjeś. Natomiast z drugiej strony, dosłownie 3 metry dalej, są otwory wrzutowe, gdzie pojemniki są puste i nie wyrzuca tam nikt.
Kwestia jest więc, jak widać, natury raczej estetycznej. Może jednak właśnie dlatego, zwłaszcza w czasie świąt, warto bardziej zadbać o najbliższe otoczenie budynków.
Stąd nasza prośba do mieszkańców, którzy korzystają z altanek śmietnikowych z otworami wrzutowymi po jednej i po drugiej stronie. Jeśli z jednej strony te otwory są zapełnione i widać, że pojemniki są pełne, można przejść z drugiej strony i tam wrzucić, najprawdopodobniej tam jeszcze będzie miejsce.
Legionowskim spółdzielcom wypada na koniec życzyć, aby wolnego miejsca nie było w Wigilię pod ich choinkami. Oczywiście nie z powodu zalegających tam śmieci, lecz prezentów.